Ktoś chciałby zabrać głos? Proszę bardzo.
Szanowni, w tym punkcie w uzupełnieniu informacji o pracy burmistrza dodam, że w związku z zgłoszoną interpelacją i wnioskiem pana radnego Romana Gerszewskiego, Romualda Gerszewskiego na poprzedniej sesji, ja zadeklarowałem wówczas, że będę wnioskował o zorganizowanie takiego spotkania dotyczące świątecznej, nocnej pomocy, opieki zdrowotnej. Ja taki wniosek przedstawiłem panu staroście, namawiając go, żebyśmy no, w stosunkowo pilnym trybie zorganizowali konwent wójtów, starosty, burmistrza, zapraszając jednocześnie pana prezesa szpitala i wszystkie podmioty prowadzące działalność medyczną. Mam na myśli przedstawicieli P O Z-ów. I oczywiście uważam, że, że najbardziej tutaj predysponowaną osobą do zorganizowania takiego spotkania jest właśnie pan starosta i czekam na, na ten termin. Mieliśmy się spotkać w Kostycynie. Mam nadzieję, że do tego spotkania dojdzie. Natomiast w tak zwanym międzyczasie, tak, mogliście Państwo też usłyszeć wystąpienie między innymi prezesa Szpitala Tucholskiego, które było jak gdyby takim pokłosiem też wystąpienia pana radnego, bo, bo rozmowa z nim też jest zamieszczona na, na portalu Radia Weekend, gdzie on tam o tej sytuacji, trudnej sytuacji się wypowiada. Ale ja nie czekając jak gdyby na, na spotkanie takie szersze zorganizowane, poprosiłem do siebie na spotkanie i to zaproszenie moje przyjął pan dyrektor Miejskiego Centrum Lekarskiego Artur Nagórka. I rozmawiałem o tej trudnej sytuacji, wspomniałem też o tych trzech dniach ostatnich, w których nie ma być świadczona ta pomoc. No, pan dyrektor Nagórka ze zrozumieniem do tego podchodzi, ale też przedstawił mi sytuację w Miejskim Centrum Lekarskim, więc ta sytuacja generalnie we wszystkich podmiotach medycznych jest podobna i największym problemem jest no, ubogość czy, czy zbyt mała liczba kadry lekarskiej przede wszystkim, bo tutaj w P O Z-ach głównie kadry lekarskiej. Oczywiście są też przeszkody formalno-prawne, bo oni dzisiaj nie mają kontraktu na świadczenie tej opieki. Jak Państwo wiecie, jest to podpisana umowa z N F Z-em przez szpital, bo tak na mocy też ustawy przypisano tym jednostkom leczniczym tę opiekę.
I tak jak pan dyrektor czy prezes Katulski mówił o swoich skądinąd, to są prawdziwe wszystkie dane o problemach dotyczących kadry lekarskiej. To, to ta sama sytuacja ma miejsce w Miejskim Centrum Lekarskim. Zresztą jak tu z panią wiceburmistrz byliśmy na otwarciu nowej przychodni, to, to też widzieliśmy, jaka tam jest kadra, też no, kadra ze średniowieku już naprawdę i, i osoby z, z jakimiś też problemami zdrowotnymi, lekarze nawet przyjmują, emeryci, bo, bo, bo po prostu brakuje lekarzy, tak? Pan dyrektor wskazał mi, że oni też na, na granicy wytrzymałości już właściwie pracują, bo nie dość, że przyjmują, to, to jeszcze mają wizyty domowe, jeżdżą z wizytami domowymi. Część z nich udziela się jeszcze w hospicjum, pracuje w hospicjum, więc e, naprawdę bardzo ciężko wszyscy pracują. I ja, ja oczywiście te wszystkie wyjaśnienia przyjąłem do wiadomości i, i znam tę sytuację i, i, i wiem, że tak jest. E, Na moje pytanie, no ale co będzie, jeżeli nie będzie, tak? No więc pan, pan dyrektor, pan prezes Nagórka powiedział, że, że wszystkie, wszystkie ciężkie przypadki, czy ostre przypadki, mam tu na myśli ostre bóle jakieś, czy sprawy urazowe, to są wszystkie takie sprawy, które kwalifikują się do wezwania pogotowia, tak? Oczywiście może się rodzić pytanie, czy to, te, to pogotowie akurat będzie, bo jest też określona liczba tych, tych, tych zespołów ratownictwa. No, nie wiem, jak to, jak to będzie, bo sytuacja, mówią niektórzy, że jest odwrotnie i po niektórych liczbach, czy za liczbie zachorowań, niekoniecznie po liczbie zgonów, ale wygląda, że, że fala zaczyna spadać, ale już, już przewiduje się kolejną z, z tym nowym, z tym nowym wirusem, który jest na wyspach, tak? Więc na pewno sytuacja szybko się nie poprawi i, i generalnie pan dyrektor Nagórka powiedział, że bardzo jest zainteresowany, żeby takie spotkanie odbyło się, żeby wspólne jakieś, jakieś stanowisko wypracować, ale no powiem zupełnie brutalnie, szczerze, że jeżeli nie będzie napływu kadry, no pan prezes Katulski mówił o tych, o tych lekarzach, którzy zza wschodniej granicy mają być zatrudnieni, może to w jakimś stopniu poprawiłoby sytuację, co za tym idzie również tą opiekę świąteczną i, i nocną, tak? Ale jeżeli nie, to sytuacja się raptownie nie poprawi, bo lekarzy nam po prostu nie przybywa, a, a, a pracują i ja to wierzę, bo, bo też mam, mam wielu znajomych lekarzy i, i widzę, jak ciężko pracują, jak właściwie już nie mają życia rodzinnego i, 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 i niosą tą pomoc.